Tak, to znowu my wiedzieliśmy, że nas oczekujecie, więc wracamy z nową porcją dreszczyku. Z tej strony Awangarda Ciemności w składzie Bachus, czyli ja. Po mojej lewej jest...
Lair.
Po prawej.
Lewus.
I obok Lewusa, gdzieś na skraju.
Za sterami.
Gdzieś na skraju
I jednocześnie za kierownicą.
złącza, tak, kierująca.
Ruda.
Nie trzeźwy.
Dokładnie tak. Let's go.
Dobra, idziemy.
Trzeba iść do tej kopalni.
Ale kurwa. Masz tam roboty, nie? Kupiłeś ich serca po prostu, dobra.
Z tym dreszczykiem było
Nie mam pojęcia, gdzie jest kopalnia.
Z tym
takie tak.
Fajnie.
dreszczykiem emocji.
Kurde.
To było takie...
Chociaż chyba gdzieś nad morzem będzie.
Nad morzem mówisz. Najpierw muszę znaleźć morze.
Nad morzem?
Dokładnie tego nie pamiętam, ale chyba trzeba zejść w dół, tak mi się wydaje.
Szukacie miejsca na swój dom?
Mogę zejść w dół.
Nad morzem gdzieś? Będzie pewnie następna ofiara, co?
Oj, co się dzieje?
Tak.
Ludzie przychodzą tu z różnych powodów. Chcą się dowiedzieć czegoś o przyszłości, ale ta mnie nie interesuje zbyt dobrze.
Ale głos.
Wolę przeszłość. Jeśli chcesz znaleźć mój dom, najpierw musisz odpowiedzieć na pytania, które ci zadam.
Akurat się skończył, kurwa, dzięki.
Co się dzieje?
I.
Idź w stronę światła.
Wolisz być nieznany czy okryty złą sławą?
Nieznany.
Dobrze.
Czy czujesz się zwycięzcą, gdy twoje słowa ranią?
Nie.
Jesteś zwycięzcą!
Jestem zwycięzcą! <laughs>
Czy grzech rodzi się w sercu, czy w umyśle?
W sercu.
No, ja bym nie.
Czy oszukując, naprawdę krzywdzisz innych?
Zależy.
Ale ścięłaś mi baba, kompa.
Czyj głos słyszysz, gdy zamykasz oczy?
Twój.
I ścinasz mi kompa.
Czy śmierć przynosi spokój czy cierpienie?
<laughs> Powiem.
Zależy, czy ja moja, spokój.
A twoja? Też spokój, nikt mi nie będzie gadał do głowy.
Nad brzegiem rzeki siedziała piękna kobieta.
Nad brzegiem rzeczki. <laughs> Opodal krzaczka. Mieszkała sobie kaczka dziwaczka. Dobra, sorry.
Rudy, skup się, bo tu poważne rzeczy są.
To jest... Ej, to już mi się podoba! Podoba mi się. Nad brzegiem rzeki siedziała piękna kobieta. Zbliżyła się do niej wiedźma i powiedziała, że kobieta będzie miała dziecko. Kobieta zaczęła płakać z radości.
Nie podoba mi się to.
Bo zaraz cię zapłodnię.
<laughs> Rosemary!
Dobra. Radość jednak zamieniła się w strach i kobieta nie mogła przestać płakać. Płakała bezsennymi miesiącami, aż narodziło się dziecko.
Nie.
Ale łzy postarzyły kobietę. Przestała być piękna. Gdy jej syn był już wystarczająco duży, wspiął się na górę i odnalazł dom wiedźmy. Zapytał ją, czy mogłaby sprawić, by jego mama znów była piękna. Wiedźma zadała chłopcu wiele pytań. Usłyszawszy odpowiedzi, oznajmiła mu, że to, co powiedziała jego mamie o dziecku, było kłamstwem. Chłopiec zniknął, a matka znów była piękna. O.
Aborcja.
Nie.
<laughs>
To nie aborcja,
Wiem, że nie.
Nie rozumiem, jedziemy dalej.
to był efekt placebo.
A to też możesz przeczytać.
Nie, nie to.
Ethan, nie ma sensu komplikować życia sobie i innym. Spróbuj się dostosować. Przestań bujać w obłokach. Zacznij żyć rzeczywistością. To właśnie rozumieją inni. Rzeczywistość.
Kutasie się tak.
Rudy, ty nie o kutasach, tylko na słuchawki.
Żeś to skrzywił.
Przecież słychać muzykę.
Ale słabo.
Ale nie słychać głosu.
Może nie... To nie miało być.
Liścik matki Ethana. Ethan, słoneczko, przepraszam, że na ciebie nakrzyczałam. Chcę, żebyś zachował ten liścik i czytał go za każdym razem, gdy stracę panowanie nad sobą.
Nie no.
Nie robię tego... Myślałam, że się przytulacie przez chwilę.
Free hugs. Dobra. Dajesz.
O.
Nie no.
A. Nie robię tego umyślnie, mam niewyparzony język. Jesteś moim chłopcem, moim kochanym skarbem. Postaraj się po prostu przestać bujać w obłokach, dobrze?
A ty po prostu wyparz swój język.
Nie.
Love, mom.
Jak masz niewyparzony, to go wyparz.
We wrzątku.
To chcę zobaczyć jeszcze po drugiej stronie?
No, w czym?
Czy mogę to przeczytać?
Czojek.
Nie, chyba nie.
Nie.
No to jest skreślone.
No jasne.
Stara kobieta.
Co to jest?
To jest ten kurhan, no przecież tutaj patrzymy.
Namiot.
Tutaj mieszka wiedźma.
Nie, tu mieszka Smigol.
Nie, tutaj Ethan się pewnie ukrywał.
No nic nie ma i szukaj kopalni.
Tu mieszkał wujek Ed, nie no.
Nie, tutaj się Ethan ukrywał.
Eryk.
Dobra, Eryk. Zgubiłam się.
<laughs> Jak będzie ciągle krążyć wokół tego namiotu,
Donikąd nie dojdę, nie? Ale ładnie. No, ślicznie. To widzisz, że co, ja powinnam nad morze iść? A tu jest morze gdzieś jakieś?
No gdzieś na pewno na dół zejść, jeżeli do kopalni.
to jest rzeka, nie może.
No rzeka, no tak.
Nie biegaj tak.
Tak.
To jest słabe ten.
To męczące. Komputer się męczy.
Nie.
Jak tak biegam.
Dostaje kolki i się ścina.
To jest słaba optymalizacja, bo mieli tylko jednego programistę. Trzeba być wyrozumiałym. A mój komputer nie jest najlepszy, więc...
A propos gier, to kurde, jakiś grafik tworząc grę,
I zaraz idź w lewo.
Tu?
grafik wstawił zdjęcie,
Tak, i drogą w lewo.
Dziwnie się czuję tak.
nie,
<laughs>
No.
wstawił zdjęcie gdzieś w grze, wstawił zdjęcie swojej dupy. <laughs> I kurde, musieli przesunąć premierę, żeby znaleźć to zdjęcie i <laughs> Mistrz!
Dobra. Ciekawostki, takie ciekawostki tylko u nas.
Jak to dupa zmienia świat, no.
Halo. Halo, halo.
Mówiłem ci, żebyś nie biegała.
Tam ktoś jest. Nie no. O kurde.
Slenderman.
No wyglądasz?
Biegnij, Marta, nie przejmuj się ruchem.
To jest wujek Ed, nie no. Wujek Ed nie żyje.
Czy my już tędy nie szliśmy kiedyś?
Jak pięknie. Co?
Nie szliśmy już tędy?
Nie.
No właśnie, Lewus tędy nie szedł?
Znaczy nie wiem, może ty szedłeś. Ja nie szłam.
Nie wiem, idź.
Kto by się tym przejmował? Nie, nie byliśmy tu.
No idź, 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 szybko, szybko, szybko.
To jest wielki nos. Tam na górze.
Zejdź tam w dół.
Gdzie tam?
Tak. Zobacz, czy tam nie ma kopalni. Nie, tam nie wejdzie, tam nie da rady.
Gdzie ty chcesz tą kopalnię? Bo tutaj.
No idź, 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 nie krzycz.
Nie krzyczę.
Nie denerwuj się.
Ale ja się...
Nie denerwuj mnie.
Ale zaraz będziesz krzyczeć. Easy, easy.
Spokojnie. Wyluzuj.
My gramy tylko na hardzie. My jesteśmy pro. Ziom. <laughs> Nie. Pro gamer. MLG.
LSD, nie no. <laughs>
To jest nieważne.
No przecież...
No właśnie.
Ej. A to nie jest ta wieża, co ja mówiłem, że jej tu
LSD, nie no.
Właśnie
nie ma?
Nie, iść
nie wiem.
Ja na...
tam w prawo to nie jest to samo. Tam jest kopalnia.
<coughs> Sorry.
Nie tędy droga, tam na górę trzeba wejść.
Ale się wystraszyłem.
Tędy drogę.
Tu gdzieś taka dziura powinna być do wejścia.
O, a propos jeszcze jakichś ciekawostek, to ostatnio widziałem w internecie książkę
Nie wiem gdzie. O tam.
Mhm.
o wdzięcznym tytule Sztuka pierdzenia.
Albo i nie.
Nie, to jest tylko szczelina.
O ja.
Naprawdę.
To nie wiem, szukaj dalej.
Sztuka czego?
Ale to gdzieś niżej, to już za daleko.
Sztuka
Pierdzeń.
Wróć się.
pierdzenia.
Pewno?
Na pewno wróć się.
Dobrze, już się wracam.
I wróć.
Jeszcze się.
No żartuję. <laughs> Tak tylko powiedziałem.
Ja się nie wracam.
Nie.
Jeszcze nie tu w ogóle, źle.
Pewno nie tu coś tam?
Na pewno nie.
To nie.
Słońce jest cały czas w tym samym położeniu.
Jak?
No właśnie. Daj mi myszkę.
Kiedyś cię znajdę.
Dziwny jest ten, nie no.
Tu je.
O!
O kurde.
Wejdź do dziury.
Ale gibki. Człowiek. Ja bym tam nie wszedł.
Dobra, wbijamy do kopalni.
Bo bym się bał. Nie? <laughs> Nie to, żebym się nie zmieścił. Nie jestem aż taki mądry. Nie no. Ale kurde, ćwiczę na brzuch teraz.
Ale masz za dużą głowę. Tak.
No, mam taki kurde pas.
Ćwiczysz. Chyba go rozciągasz
Mnie coś zje?
Mam.
hamburgerami.
Nie, mam taki pas. Z impulsami elektrycznymi codziennie sobie go zakładam.
A nie wiem, nie wiem.
I kurde, ćwiczę.
Idziemy, idziemy.
Siedzą przez klomę.
Tak, dokładnie. <laughs>
I żrąc.
Tak. Też.
Czyli tam mam wyjście.
Tak.
Teoretycznie.
Ja mam iść tam.
A tam masz pana ciemności.
Co?
A tam masz pana ciemności.
Mam gdzieś
Rzeczywiście takie ma tutaj ręce, tak jakby.
Ja pierdzielę.
I to jest śniący.
Aha.
tam iść?
Z Gothica. Z jedynki.
Co?
Ja bym poszedł w lewo.
Śpiący czy śniący?
Nie, żebym tu kiedyś był.
Śniący. Lewus jest śniący.
Zamknij się, Rudy ogląda.
Widzisz, jak demonicznie odpowiada?
Szukaj, szukaj, szukaj.
Kieruje innymi.
Lewo, lewo, lewo. Nie, dobrze, dobrze szedł.
Narzuca ci swoją własną.
Nie, lewo, tak, wejdź tu.
To się ruszy, jak będzie.
Wejdź tu.
Zjedzie na dół i tam będzie ten i mnie zje.
I zaraz w dół.
Nie zjedź. Jesteś niedobra. Bo ty jesteś
Niestrawna.
ruda. Nie.
Kurwa, teraz to będzie. Ja nie patrzę.
<laughs> Nie no!
Ale ja lubię takie fragmenty.
<clears throat> Nie chcę. Nie.
Przygotujcie się, bo zaraz będziecie mieli mokro w gaciach.
Jak zacznę krzyczeć.
Kurde, falstart. Nie no. <laughs> No po co to mówiłeś, Rudyno?
Zapis scenę. To będzie fajnie.
O kurde.
No idź, biegnij.
Ja nie pierdykam.
Nie, dobrze idziesz, tak po kawałku jest dobrze.
Nie, nie róbmy tak.
Ścina się. I tak się ścina.
Rozejrzyj się. Idź tam, gdzie światło.
Jest jakaś muzyka.
No co ty robisz?
Wszędzie jest światło.
No chwila, kurde.
A tam jest ja od tyłu.
O kurde. A tam rzeczywiście coś by było. O kurde.
Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus. To już tu nie wiem.
No, słyszałem co.
No idź gdzieś.
Mogę kupić Alien Isolation.
Nie no.
Wtedy byście się zesrali.
Jezus, tam jest ciemno. Ja pierdzielę.
Nie. Nie no dobra.
Bro, bro, spokojnie, bro.
Ja pierdykam.
Tak, kurde.
Coś słyszę.
<laughs> Ale wystraszyli się,
Kurwa. Nie, nie, teraz już niedaleko jest.
Ołtarz.
Tam nie idź, tam idź badać. W prawo.
Tu?
Tak. Tam, jeszcze w prawo idź.
Co się
Tu?
Tu.
zestraszyłem.
Nie, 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 nie. Albo dobra, do góry.
Co ty robisz?
Do góry.
Czego ty się przestraszyłeś?
Tego dźwięku.
Jakiego?
Ciekawa co dalej.
O nie, tam coś będzie.
Twojego.
Tu jest piach.
No idź tam, bo inaczej się nie da.
Idź jeszcze niżej.
Tu?
No, od frontu musisz podejść.
Muszę?
No nie od dupy strony.
Tak. Zbadaj.
O matko. Tam jest czyjaś ręka.
Co tam jest? O ja! Dotknij tej ręki.
Kurwa, ktoś mi będzie próbował zabić,
Dotknij.
Dotknij, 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 dotknij.
albo to się...
Jeszcze nie wiesz wszystkiego. Szukaj.
Musisz poszukać.
Nie tutaj w ogóle, tam, ten stojak taki jest.
Dobrze, że siedzisz nie na kanapie.
Nie tu, wróć się.
Co ty robisz?
Źle to robisz.
Idziesz się?
W lewo.
Nie no, kurde.
Nie w to lewo, Marta, o, zawróć.
Ale lipa.
Tam, tu, widzisz, tam, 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 o, tu, to.
Aha, to, dobra.
Ludzie, przynieś mi aksa, bo kurde, śmieszne.
Przyniosę ci papier.
<laughs>
Stoją kilofy. Puste miejsce. Oberwał kilofem. Kilof, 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 kilof,
Nie tam.
Lowki.
kilof, kilof, kilof.
Jeszcze nie to. Jeszcze nie to.
Kilof? Tak.
Aha. Dobra. No, błędy w grach się zdarzają. W każdym razie idź tam, idź wzdłuż torów.
Pomogliście mi.
A zajdź tam w prawo. Jest tu coś? Chyba nie. Dobra, to idź wzdłuż torów.
A teraz mnie coś uderzy kilofem.
Zaraz kilo wleci.
Co?
Nic.
Nie, zupełnie.
Teraz weź ten samochodzik. Wsiądź tam. Teraz się musisz rozpędzić i przebić te skały.
WS. Jest W, to jest W.
Do tyłu, musisz z rozpędu jebany.
A.
Ja bym już odszedł. Ja bym nie dał rady.
Co?
Nic. Ja już bym tu rady nie dał, ja już bym nie grał. I teraz cała naprzód.
Dlaczego?
Już koniec.
Dlaczego właściwie rozwaliłam tą ścianę?
No podjedź tam, no bo to będziesz później używał. Dobra, zatrzymaj, to już jest ci niepotrzebne. I wróć się do tyłu. Teraz idź wzdłuż torów dalej.
Znaczy tu.
Tak, tam.
Tu? Nie, tam, bo tam jest przecież ślepo.
Nie, tam. Ale to chyba sobie musisz jednak jechać tym, żeby było światło. A, no tak, faktycznie. Wsiądź w to. I cały czas jedź do przodu.
Jest coraz bardziej niepokojąca muzyczka.
Dobrze, jedź do przodu.
Tu?
Tak.
Nie.
Musisz włączyć.
O ja, znowu jedziemy.
Znowu drezyn.
No dlaczego ty nie jedziesz?
Jaką kopalnianą.
Na zakrętach uważaj.
Bo ja wymiękam na tej części tej gry.
Coś mnie będzie chciało zabić.
Lewo się tak tylko straszy.
No jedź, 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 jedź. Jedź. Jedź.
Albo nie. <laughs>
Jedź.
Tam coś będzie.
On tu jest.
Jedź. I teraz się patrz na lewo, bo tu będzie.
Zbadaj to.
No. No zatrzymaj się.
Noż.
Wysiądź.
Czekaj, bo nie mam światła.
No wysiądź. I zaraz będzie.
Ja nie mogę. Za ciemno jest. Ha, ha, ha.
Ja się boję.
Musisz się cofnąć.
Musisz oświetlić, to o to chodzi.
Tak. Ja się boję.
Ja też.
A ja nie.
Jeszcze, no nie bój się, jedź do tyłu. No jeszcze. O, nie, jeszcze.
Teraz tam.
Jeszcze.
O.
Ostatnio tak się dobrze bawiłem przez Skrecze.
Ja nie wiem.
Zbadaj. Ale fajny kill-off. Idź wydobywać magiczną rudę.
Idź go. No weź go, idź go tam wstawić.
Tylko szybko!
Bo...
Wróć się.
Nie!
No pośpiesz się, bo już nie są żarty.
Nie wiem, gdzie idę w ogóle teraz, ale dobra.
Co ty robisz? No kurde!
Ja się boję.
O to chodzi.
Ja też.
Teraz spróbuj.
Ale to nie jest horror, Marta.
Nie. Tylko element.
I się tu dotknij.
To jest thriller.
Już? No już.
Oho, i jak to zrobisz, to będą jaja.
Tak, wtedy będzie koniec. Nie no.
Mam to gonić teraz?
Nie no, to ci wleci w kilka miejsc i musisz iść to obejrzeć.
To ci wleci.
<laughs>
Kto to jest?
No to jest ten tatuś.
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 No już, dalej.
A to jest tatuś i?
I mamuś. Nie.
No bo kurde...
No co?
Dlaczego ty tak robisz?
No bo kurde.
Dlaczego ty tak robisz?
Bo kurde, bo to jest za długie.
Chyba jeszcze jedno gdzieś jest.
Weź to.
No.
On tu dalej jest i będzie chciał mnie zabić.
Zamiast tak. To ja mam za krótko, a ty <laughs> masz za długo. Co będzie chciał cię zrobić?
To nie tu chyba, wróć. Tam.
O, tu jest.
To już normalnie cały drżenie, ja nie mogę.
Co? Drżysz się?
Ja już nie mogę.
Drżysz się?
Dobra, tu są rodzice, przyszli.
<laughs> To byś się bał.
Tutaj ten bierze kilofa.
No wymyśl to. Czy tu demon przyszedł?
Tutaj ma ten kilof? Nie ma.
Nie, <laughs> nie było.
Nie no, teraz zaczyna się robić nareszcie ciekawie. Bardzo ciekawie.
No. Nadchodzi taki
Ale ty masz mocne nerwy.
Ja myślę, że oni najpierw przyszli.
rozpierdziel, że się człowieku zesrasz. No. Później podeszli do windy.
Tak.
Jak źle zrobisz...
Ten gościu zauważył.
Tak myślę.
Nie, ten gościu stał przy tym.
To jest... Ale to jest...
Nie, czekaj.
To nie jest ten sam gościu?
No dobra, to jest ten sam gościu. Nie no, pomyślmy. <laughs> Jak to mogło być?
Ja myślę, że on potem...
Tak, on tutaj podszedł. Później poszedł po kilof. I później tam.
Tak, też tak myślę i potem poszedł tam.
Tak. Jest. Nie wiem. <laughs>
Ale zobaczymy, czy to faktycznie tak było.
Czy ja wiem? Mnie to nie pasuje, ale dobra.
No.
Albo dobrze, nie wiem. I to... nie. Pamiętaj, że to w windzie umarł, tak?
Wizualizm.
Dobra.
Będzie źle.
Próbujemy.
Tam się Rudy, to byś to tak pomieszał, że w ogóle było bez sensu.
Musiał uciec gdzie indziej. Zresztą po co miałby przychodzić akurat tutaj?
Szlag. To na pewno szczury.
Nie, nie wydaje mi się.
To tylko dziecko, niczego nie naruszył. Po prostu znalazł pokój w starym domu. To wszystko.
On jest ceną, którą musimy zapłacić. Jadę na górę. Uśpiony nie może dłużej śnić. Już nam nie ucieknie. Czas, by uśpiony się obudził.
Missy, posłuchaj samej siebie.
Nie, widzę wszystko tak wyraźnie. Uśpiony żyje we mnie.
Jesteś chora. Wszyscy jesteśmy.
Dale, co się dzieje? Dale! Dale, co ty wyrabiasz?
Naprawiam coś.
Dale, ty nędzny tchórzu! Wypuść mnie! Uśpiony musi się przebudzić! Uśpiony musi powstać! Uśpiony musi powstać! Uśpiony musi powstać!
Aha, czyli tak mam zrobić. Utopili. Zaraz będzie uśpiony. Tak?
Cicho, Rudy, siedź, zaraz to będzie straszne.
Uhuhuhu.
Naprawdę ty potrafisz każdy nastrój zniszczyć.
Ja?
Rudy, ty to tylko przeszkadzasz, zaraz zostaniesz stąd wywalony całkowicie.
Gdzie mama? Słyszałem jej głos.
Ona ciągle cię szuka. Musisz stąd iść. Wiesz, którędy.
Przez tamtą wodę? Wygląda, jakby się gotowała.
Nie, nie gotuje się. To tylko zwykła reakcja chemiczna.
Mamo! Mamo, gdzie jesteście?
Zajmę się twoim bratem. Idź już.
Zajmę się twoim bratem.
A jego brat to kto był?
Nie zabił swojej żony. Nie była już sobą.
Ten Trevor, Trawy.
Podobnie jak Coś żywiło się tym cierpieniem i śmiercią.
No Nie no, to ja.
Coś rosło w siłę.
Siadaj.
Szybko. Szybko! Do przodu!
Się jedź!
Pedały! Nogami.
Czekaj, czekaj, bo tam było jakieś. Nie, to światło jak będzie. To chyba wtedy. Zajrzyj tam w bok. Nie wiem, co to tam.
Nie zaczęło się. Wyjdź z gry i ja na...
Nie, jedź, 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 jedź.
<laughs>
Jedź. Możesz kurde w mordę. Ale to odważna jest.
To tam.
No. To chyba jednak tam co było światło.
No. Ja się pomyślałem.
Albo...
Cofnąć się?
Nie, nie, jedź, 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 jedź.
Jak się cofniesz, to po tobie.
Ja już bym się raczej nie odwracał zaś. To chyba tutaj. No nic, zatrzymaj się, no. Tak, to tam.
Wyłączyć?
No wyjdź.
Wyjdź po prostu. Nie wyłączę.
Zostaw. Nie zostaw. Idź.
No właśnie mówię, żeby nie wyłączał.
Może ci się jeszcze przyda.
Oj, przyda się, przyda. Coś czuję, że się przyda.
Ja się boję.
Bo! No idź do wody.
To zwykła reakcja chemiczna.
To tylko reakcja chemiczna.
Ale to kwas. Ha, ha, ha.
Tutaj aż bym taki kozak nie był, żeby grać.
Dlaczego?
Rudy, mówię ci, to jest normalnie Slender plus Penumbra plus wszystko.
Słyszałeś?
Z tobą za plecami na pewno. No, coś tam tak słyszałam, ale chyba to. Nie wiem.
Nie, to ktoś za tobą idzie.
Ja się boję.
Wyczuwałem dwa rodzaje ciemności w Red Creek Valley.
Rodzaj ciemności w Red Creek Valley. Co ty mi robisz?
W pierwszą można było wejść i przy odrobinie szczęścia wyjść z niej. Druga była głębsza, przytłaczająca, nieprzenikniona. I chciałabym sobie poszedł.
Idź, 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 idź. Szybko, teraz to biegiem.
Uciekaj stąd, jak najszybciej.
Czekaj, nie, źle. Źle gdzieś skręciłem.
Przykucnij.
Gdzieś źle skręciłaś.
Przykucnij! Możesz wyjść stamtąd.
A ta, a nie wiem, przykucnij.
A jak?
Nie wiem.
Kontrolem.
Mogę wyjść?
Ale mi się wydaje, że jeszcze gdzieś powinno się iść. Nie, bo ty źle zrobię.
Nie mogę. Ja nie wiem. Ja się boję.
Ja też nie wiem co teraz.